Przez ostatnie kilka dni miałem okazję zapoznać się z całkiem ciekawą grą, ale w sumie nie dlatego, że sama w sobie była jakaś interesująca, a przedłużał się jej cykl produkcyjny, który jeżeli zliczyć cały okres tworzenia, wyniósłby powyżej 20 lat. Mowa oczywiście o grze Captain Blood, czyli nazwie, której specjalnie kojarzyć nie musicie, jako że wywodzi się ona z dość starej serii z początków lat 2000 od Akeli, mówię oczywiście o Sea Dogsach, pierwszej części czy też drugiej, która nazywała się już Piraci z Karaibów. Następnie wyszło Age of Pirates 1 i Age of Pirates 2, czyli tytuły, które pojawiły się w tanich seriach wydawniczych i również w naszym kraju jak najbardziej były one popularne. Jeżeli chodzi o naszego krwawego kapitana, to od samego początku pozycja ta planowana była jako spin-off tradycyjnej serii o piratach, nastawiony zdecydowanie mocniej na walkę, na akcję, na filmowość i to wszystko takie połączone miało być brutalnością dużą w porównaniu do poprzednich edycji, które miało oczywiście skłonić większą ilość graczy chętnych do zabawy poprzez właśnie taką mocniejszą blockbusterowatość jak poprzednio. Generalnie bardzo nie lubię zaczynać swojej opinii na temat jakiejkolwiek gry od jej poziomu audiowizualnego, ale myślę, że każdy, kto spojrzy chociaż przez chwilę na tenże tytuł, od razu zauważy, że coś jest po prostu z nim nie tak. No, nie wygląda raczej jak współczesne największe hiciory, nie jest to też pozycja oparta na silniku Unreal Engine, więc coś tutaj się dzieje, coś tutaj jest nie tak i po prostu nie pasuje do współczesnych standardów. Odczucie takie możecie mieć właśnie dlatego, że pozycja ta ma bardzo bogatą historię tworzenia. Generalnie pierwsze pogłoski o kapitanie Bloodzie pojawiły się już w 2003 roku, kiedy w ogóle takie zajawki się pojawiły, że takie coś może powstać. W 2004 roku na targach E3 doczekaliśmy się natomiast oficjalnej zapowiedzi, kiedy też wyznaczono datę premiery, słuchajcie, również na 2004 rok, więc Kapitan Blood miał pierwotnie wyjść na szóstą generację konsol, mianowicie na pierwszego Xboxa. Następnie oczywiście cykl produkcyjny się mocno wydłużył, ponieważ były zmieniane terminy premiery na 2005, 2006, doczekaliśmy się również zmiany platformy, na której gra miała zadebiutować, ponieważ nie był to już Xbox pierwszy, a Xbox 360. Po drodze mieliśmy też mnóstwo zmian w samej koncepcji gry, ponieważ na początku miała to być produkcja z otwartym światem, taka przygodowa, bardzo przypominająca właśnie poprzednie dzieła studia. Później zdecydowano się na zmianę w ogóle całej koncepcji pod wpływem hitów takich jak Władca Pierścieni, Powrót Króla albo właśnie God of War. Przemianowano Kapitana Blooda na takiego typowego akcyjniaka, w którym było dużo krwi, była to produkcja o wiele bardziej mroczna i przede wszystkim z ustawioną na sztywno kamerą, która Podążała za naszym bohaterem, a my nie mogliśmy sobie swobodnie nią obracać. Sporo zmian dotknął również sam zespół, który był za grę odpowiedzialny. Przechodziła ona z rąk do rąk, zmienił się również wydawca, jeden zdążył splajtować. Gra utknęła w takim deweloperskim limbo na dobre kilkanaście lat. Ktoś ostatecznie postanowił, że grę dokończy, że grę wyda. No i oto jesteśmy 6 maja, ponieważ gra ma mieć premierę właśnie w tym momencie. Mamy Kapitana Blooda na swoich dyskach twardych, można go już zakupić. No i jakie, moi drodzy, są płynące z tego wrażenia? Jak sami widzicie, Kapitan Blood raczej wyglądem was nie zaskoczy, ponieważ jest to tytuł, który wygląda pod wieloma względami, nawet jak nie produkcja z siódmej generacji konsol, czyli mówię tutaj o Xboxie 360, ale i szóstej, czyli Xbox pierwszy i PlayStation 2. Widziałbym zdecydowanie Kapitana Blooda na szóstej generacji. Pasuje mi tutaj do PlayStation 2 i Xboxa jak znalazł ta cała plastikowość bohaterów, kanciastość otoczenia i generalnie troszeczkę takie biedne tła, po których się poruszamy. Pytanie teraz, czy sama inicjatywa kończenia takiej 20-letniej produkcji jest dobrym pomysłem. Wiadomo, że żyjemy w świecie remake'ów i niepotrzebnych leniwych remasterów, a także remake'ów remake'ów, więc jak najbardziej pod tym względem można poczuć pewien powiew świeżości, ponieważ raczej z taką sytuacją jeszcze do czynienia nie mieliśmy, kiedy tak długą grę po 20 latach odkopano, dokończono i wydano. Może to się naprawdę różnie skończyć, może to się dobrze sprzedać, może to się okazać kompletnym niewypałem. Nie wiem, zobaczymy. Jako że mamy tu do czynienia z dość prostym slasherkiem, to też nie ma się spodziewać jakichś wielkich fajerwerków, jeżeli chodzi o podłoże fabularne. Mamy tego kapitana Blooda, który należy do kolonii angielskiej i pływa sobie po wodach karaibskich, walcząc z przedstawicielami kolonii hiszpańskiej. Jest on oczywiście piratem, z tym, że z tego co ja zrozumiałem, to on jest takim bardziej piratem na wysyłki i chciałby zalegalizować swoją działalność. Pech albo los sprawił, że będzie miał on w trakcie naszej rozgrywki kilka różnych misji do wykonania. Misji jest generalnie bardzo dużo, bo jakieś 38 do 40, ponieważ dwie mi się nie odblokowały, nie wiem w sumie dlaczego. No i na przestrzeni tych kilkudziesięciu misji nasz bohater musi się wykazać uratowaniem jakiejś ważnej osobistości albo córki tej osobistości, musi się też zmierzyć właśnie z hiszpańską stroną. Nie mamy tu oczywiście do czynienia z niczym wybitnym i fascynującym. Powstała fabuła wyłącznie po to, żebyś, drogi graczu, mógł ciachać i zabijać kolejnych przeciwników, więc na przestrzeni tych kilkudziesięciu misji to robimy z lepszym bądź gorszym skutkiem. Wcielamy się w naszego bohatera tytułowego, oczywiście w większości tych misji, które się rozgrywają. W jednej z nich natomiast możemy pokierować naszym fabularnym pomagierem, ponieważ reszta to po prostu NPC, które się powtarzają od Czasu do czasu na naszym statku. Pod względem ekspozycji i prowadzenia rozgrywki mamy tu do czynienia z takim God of War'em w domu, tylko że zdecydowanie mniej spektakularnym i biedniejszym pod wieloma względami. Inspiracje i zapożyczenia tymże dziełem widać na każdym kroku, widać to na przykład po atakach, które możemy wyprowadzać, ponieważ mamy silne ciosy, słabe ciosy, które możemy sobie naprzemiennie dobierać i dzięki temu wykonywać różne sekwencje. Sekwencje możemy sobie dokupować w sklepiku, jest ich całkiem sporo i naprawdę po wyuczeniu się ich na pamięć i połączeniu ich w kolejne sekwencje dają sporo frajdy z rozgrywki. Ataków oczywiście możemy unikać, czy to przez bardzo staroszkolny blok polegający na tym, że po prostu trzymamy sobie broń w powietrzu, czy tam powiedzmy w pozycji obronnej i wokół nas stają przeciwnicy i czy nas zaatakują, słuchajcie, w plecy, czy nas zaatakują w piętę, czy nas zaatakują w klatkę piersiową, czy w twarz, to nieważne, ponieważ bohater trzyma gardę i bez względu na to, z jakiej strony nas uderzą, my za każdym razem zablokujemy. Oczywiście wszystkich ataków uniknąć się nie da, ponieważ istnieją gabarytowo przeciwnicy znacznie więksi i potężniejsi od nas, którzy z łatwością naszą gardę przełamią, ale na taką sposobność przewidziano dodatkową możliwość wykonywania uników, które robimy za pomocą prawego drążka w naszym kontrolerze i działa to również w bardzo staroszkolny sposób, ponieważ możemy wykonywać nasze wypady, pady, jak zwał, tak zwał, dowolną ilość razy. Nasz bohater nie dysponuje czymś takim jak kondycja, dzięki czemu się nie męczy. Możemy właściwie całą planszę się tak rolować i rolować i rolować i nic nam się złego raczej stać nie powinno. Do tego dochodzi jeszcze specjalny pasek ładowany podczas zmagań. Ja to nazywałem paskiem agresji, ponieważ po jego naładowaniu można było uruchomić tryb berserka, w którym nasz bohater nie otrzymywał żadnych obrażeń, natomiast sam zadawał te obrażenia podwójne. No i oczywiście ładowało się ten pasek między innymi poprzez jedną z egzekucji, bo tutaj wzorem God of War'a również mamy egzekucje przypisane do 4 przycisków na kontrolerze. Możemy tą egzekucją na przykład odebrać broń naszemu przeciwnikowi, możemy też odebrać pieniądze albo po prostu naładować pasek agresji. Poza tym mamy jeszcze oczywiście możliwość podebrania broni przeciwnikom, chociaż ona nie będzie z nami przez cały czas. W przypadku jakiegoś pistoletu albo strzelby mamy to ograniczone pod względem amunicji, natomiast jeżeli chodzi o jakiegoś rapiera, topór albo wielką kosę, no to możemy jej po prostu używać przez jakiś czas, bo ona się za chwilę zniszczy i nasz bohater wróci do standardowego oręża. Co tam jeszcze było ciekawego? Rzucanie beczkami i skrzyniami, które niestety funkcjonowało różnie z tego względu, że nie mamy tutaj blokowania kamery na danej konkretnej jednostce, no i czasem rzucało się tymi beczkami, przedmiotami różnymi w faktycznego przeciwnika, a czasem po prostu we własnego marynarza albo gdzieś kompletnie hen daleko, co wywoływało komiczny raczej efekt. Generalnie jeżeli chodzi o kapitana Blooda, no to już po kilkunastu minutach wiemy mniej więcej, jak będzie wyglądała walka. Powiem wam, że całą grę przeszedłem i wyglądała ona później identycznie, tylko po prostu się dobierało konkretne sekwencje, które chciało się użyć pod konkretnych przeciwników, którzy są coraz więksi, coraz bardziej wytrzymali, dysponują różnym orężem, dysponują też różnymi tarczami, wielkimi młotami i tak dalej, więc zmieniała się po prostu taktyka, natomiast sam core rozgrywki pozostawał niezmieniony od samego początku do końca. Nie oznacza to oczywiście, że cały czas grało się tak samo, ponieważ oczywiście mamy do czynienia z produkcją traktującą o morskich opowieściach, zatem morskich bitew zabraknąć tu nie mogło. Tych na przestrzeni całej gry naliczyłem 3 albo 4 i powiem wam, że na samym początku nie spodobały mi się one specjalnie. Dzieje się naprawdę dużo i nie spodobał mi się ogromny chaos, który temu towarzyszy. To znaczy my naprawdę musimy zadbać o wszystko sami. Nie sterujemy swoją łajbą, robi to nasz pomagier, nie sterujemy również piratami, którzy wchodzą w skład naszej załogi. My natomiast musimy się zatroszczyć nie tylko o to, żeby atakować z dział rozmieszczonych na statku pozostałe wrogie jednostki, które na nas nacierają, ale też musimy dbać, słuchajcie, o to, żeby unikać ataków wykonywanych z dział, które po prostu jak wściekłe osy cały czas napierają i napierają na naszą łajbę, a my musimy wokół tych pocisków lawirować. Musimy dbać jeszcze o to, żeby nasze działa się nie przegrzewały podczas tego, kiedy my atakujemy. Musimy również zatroszczyć się w końcu o piratów, którzy atakują bezpośrednio poprzez szalupy, które wypływają jeszcze dodatkowo z tych statków, więc clue rozgrywki w tym momencie sprowadza się do tego, żeby cały czas praktycznie wykonywać te swoje pady, to rolowanie, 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 unikać oczywiście bezpośredniego starcia z wrogimi piratami, którymi oczywiście zajmuje się już nasza załoga, no i atakowanie wrogich statków zewsząd, które wokół nas sobie tam pływają i lawirują. Także no jeżeli spodobały wam się na przykład bitwy morskie w Assassin's Creedzie, to tutaj absolutnie nie mamy czegoś takiego. Tutaj jest bitwa morska zrobiona w sposób w stylu Władcy Pierścieni, bardziej bym powiedział właśnie Powrotu Króla, gdzie mamy mnóstwo jednostek, mnóstwo rzeczy, które musimy ogarnąć. Statek jest tylko tłem. Kolejna rzecz, która trąci archaizmem, to są oczywiście starcia z bossami, które używają wielokrotnie quick time eventów w momentach no nawet niepotrzebnych i kompletnie nieoczekiwanych. Są one dość proste, ponieważ opierają się na wciśnięciu konkretnego przycisku. Nie są to oczywiście żadne skomplikowane quick time eventsy znane już z czasów późniejszych, nie są to mechaniki, które jakoś Budują imersję, są to na siłę wciśnięte rzeczy, które kiedyś, kiedyś mogły się podobać i kiedyś były modne, teraz natomiast raczej wywołują taki troszeczkę niesmak, no bo wiecie, zamiast obejrzeć sobie na spokojnie cutscenkę i zobaczyć, co tam sobie twórcy wyreżyserowali, to cały czas musimy mieć to napięcie, co oczywiście kiedyś chwalono jeszcze za czasów Residenta 4, ale cały czas jesteśmy w napięciu, że coś tam się może stać i będzie trzeba jakiś etap powtórzyć na nowo. Same bezpośrednie walki z bossami moim zdaniem są już natomiast zbudowane w sposób zbyt prosty i przewidywalny. Tak naprawdę w większości przypadków to wystarczy rolować się wokół nich i zadawać ciosy w odpowiednim momencie. Nie jest to absolutnie stworzone na bazie Souls-like'ów, to jeszcze nie te czasy. Walka z bossami też w moim wypadku często wyglądała tak, że mogłem sobie atakować, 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 po czym poczekać chwilkę, aż mi się życie odnowi, potem znowu atakować, atakować. Zresztą na każdego bossa jest nie tyle sposób, co exploit samej gry, który możemy wykorzystać. Z jednym bossem na przykład wystarczyło poczekać, aż nas złapie i wykonać quick time event, który odbierał mu pasek zdrowia. W innym przypadku wystarczyło na przykład wyjść poza arenę, ponieważ boss był na tyle krótkowzroczny, że no nie widział, kiedy staliśmy od niego 2-3 metry dalej niż powinniśmy i my jeszcze z tego miejsca mogliśmy go atakować, więc tak naprawdę wystarczyło nawet nie uciekać z jego pola widzenia, a stać delikatnie za tym polem, za tym obszarem, w którym on nas widział i mogliśmy do niego strzelać z broni palnej, co również było dość komiczne. Na szóstej generacji, jeżeli by to wyszło na Xboxie pierwszym, to by miało jak najbardziej rację bytu. Dziś jest to raczej ciekawostka i troszeczkę zabytek, który no nie będzie funkcjonował na pewno we współczesnych tytułach. Na każdym kroku widać po prostu, że Captain Blood jest pozycją starszą, która dziś absolutnie nie może być uznawana za produkcję wysokobudżetową. Kiedyś również raczej bym powiedział, że była to taka średnio budżetowa gra na 6, 7 na 10. Dzisiaj natomiast jest to ciekawostka, bardzo ładna stylistycznie, bo mogę pochwalić tutaj oprawę wizualną, oprawę muzyczną. Jest naprawdę fajny klimacik, chociaż też nie do końca wykorzystany. Cała ta brutalność jest oczywiście fajna i ciekawie wygląda. Grafika jest przyjemna dla oka, kiedy włączycie sobie grę na przykład w 4K, będzie to wciąż płynnie chodziło. Błędów jest dość sporo, ale nie są to absolutnie rzeczy, które mi w jakiś sposób przeszkodziły. Powiedziałbym nawet, że podczas 7 godzin, które poświęciłem na przejście gry, nie trafił mi się żaden, który w jakiś sposób by uniemożliwił przejście do dalszego etapu albo przejście w ogóle całej produkcji, ukończenia tegoż tytułu. Były to jakieś drobne rzeczy pokroju niewłaściwie dobranej detekcji bohatera czy też otoczenia. Zdarzało się na przykład, że ragdoll szalał, zwłaszcza na późniejszych etapach zabawy, kiedy postacie po prostu gdzieś tam latały w powietrzu po ich pokonaniu, albo nienaturalnie się układały, albo jakoś tak dostawały takich jakichś dziwnych drgawek. Gdzieś tam dźwięk nie zagrał wtedy, kiedy powinien. Musiałem też sobie ustawić na nowo poziomy głośności, muzyki, dialogów i tak dalej, ponieważ docelowo było to tak ustawione, że kompletnie nie słyszałem dialogów. Parę razy zdarzyło mi się też, że chwyciłem beczkę albo skrzynię, rzuciłem ją w przeciwnika i ona dalej tkwiła w moich rękach w niewidocznej już formie, więc no takie pierdoły, które w żaden sposób mi tutaj nie przeszkadzały i przeszedłem grę bez problemu. Jednym tchem mógłbym powiedzieć, bawiłem się całkiem nieźle i myślę, że było to bardzo spoko doświadczenie. Był natomiast jeden moment w grze, kiedy byłem bardzo sfrustrowany, mianowicie gdzieś tak pod koniec już właściwej fabuły zaczęły pojawiać się dosłownie kilka poziomów, które posiadały zaprojektowane pułapki i w tym momencie naprawdę zobaczyłem, że gra była docelowo sklejona z kilkunastu elementów, które jakby ktoś połączył klejem w całość i ten klej czasami się w szwach rozchodził i po prostu ta gra czasami pokazywała swoje drugie, nieukończone i takie frustrujące oblicze. Momenty, w których musiałem unikać pułapek, były zaprojektowane wyłącznie po to, żeby przedłużyć rozgrywkę dość krótką. No mówię, 7 godzin to nie jest raczej jakoś zbyt długi czas, natomiast no one ewidentnie mnie zatrzymywały. Co mogę powiedzieć w słowach końcowych o Kapitanie Bloodzie? Jest to na pewno ciekawy eksperyment społeczny chyba, ponieważ wierzę, że jest sporo osób takich jak ja, które wciąż ekscytują się starszymi tytułami, wciąż lubią sobie odpalić coś na PlayStation 2 albo PlayStation 3 albo Xboxa i tak dalej, i tak dalej, więc na pewno jest to fajna wycieczka sentymentalna i również do klimatów, które rzadko są wykorzystywane w grach wideo, ponieważ mamy tutaj pirackie środowisko i to wyszło naprawdę fajnie. Nawet te nieszczęsne quick time events, walki z bossami, czy też nie do końca, wydaje mi się, fajnie oddane bitwy morskie, całościowo przypominają właśnie takie staroszkolne akcyjniaki, slashery i myślę, że będzie sporo osób, którym to się spodoba, więc jeżeli nie będzie to jakoś spektakularnie drogie i będzie kosztowało, nie wiem, w okolicach 50, może 100 złotych, to warto by się było zainteresować. Samą grę mogę polecić, bo jest naprawdę fajna, ja się bawiłem, no może nie świetnie, ale przyzwoicie, spędziłem czas, nie było czegoś takiego, że odłożyłem pada i sobie pomyślałem, Jezus Maria, co ja zrobiłem ze swoim życiem, wręcz przeciwnie, odłożyłem i mówię, kurczę, to było takie fajne, liniowe przeżycie, jakiego teraz się nie robi, bo wiadomo, open worldy, mnóstwo znaczników i tak dalej, i tak dalej. Czy ją natomiast kupować, to już musicie niestety, moi drodzy, zdecydować sami, bo ja tylko oceniam samą grę, pod tym względem jest ok i bawiłem się dobrze, natomiast no już kwestię kupowania to już pozostawiam wam. Tymczasem to tyle ode mnie, dziękuję za uwagę, do następnego i na razie.